Mini Mike BigJack. Mam taką wizję tego, że jak są walki niskorosłych, to nie powinien być tak duży oktagon. Oni mają krótkie nogi, no ja nie chcę tu, wiecie, nikogo obrazić, ale jakby była mniejsza, jakby był mniejszy ten oktagon, czy nie wiem, jakaś klatka rzymska, coś, coś w tym stylu, że po prostu mniej miejsca, yy, to moim zdaniem by to lepiej wyglądało. Mini Mike, kurde, fajna, fajna metamorfoza przede wszystkim. Yy, wygrał, yy, wygrał tutaj pas, więc, yy, więc też tutaj szacunek dla Mike'a. Gratuluję oczywiście Mike'owi, kibicowałem mu, ale jakby ta klatka była, czy ten oktagon był trochę mniejszy, to, to na pewno by większy spektakl był, nie? Nie chcę oczywiście, żeby ktoś ode, od, odebrał to na zasadzie e, to co jeszcze, nie wiem, lwa im tam wpuścimy. To nie chodzi o, żeby robić Igrzyska Śmierci, tylko po prostu dopasować, y, dopasować y, no, pod ich wzrost, nie? To ja nie chcę tu nikogo obrazić, że jest mały czy coś, no ale to, to jest tak jak jakieś inne osoby by się po prostu biły w oktagonie, który ma dwieście metrów na dwieście metrów i by się ganiali dookoła. E, więc no, jeszcze zauważyłem śmieszną rzecz, za każdym razem jak Mike ma wyprowadzić coś, to wyciąga język na zewnątrz. Więc no, można, można się, można się tym <laughs> zasugerować, nie? Jak jest język na zewnątrz, to znaczy, że leci cios.